Jeśli to oglądacie, to znaczy, że ktoś znalazł moje ciało i przekazał ten film dla społeczności szachowej w Polsce. Co, Piotrek, jak się idzie?
Idź ze strzałką prowadź, niech ci strzałka prowadzi.
Chciałem powiedzieć, że bardzo fajnie się grało dla was wszystkie Title Tuesday. Mów bridge, ale Babora tak zrobiłem. I dawałem z siebie na nich pięćdziesiąt procent mocy. Pozdrawiam. Pierwsze kroki na amerykańskiej ziemi. Jest Piotrek. Jest Piotrek. Idziemy. Nowy Jork. Piotrek, jak wrażenia po podróży?
Bardzo dobrze. Podróż nie była wcale taka długa i męcząca. Pograłem troszeczkę w szachy, także...
A jak zadania się rozwiązywało? Kto rozwiązywał lepiej?
No oczywiście, że ja.
<laughs> Pierwszy raz na mieście. Piotrek jest obok. Dzisiaj na razie bez GoPro. Krótkie wyjście, tylko tak, żeby trochę czas zabić, żeby jetlaga uniknąć. Podróż minęła świetnie. Tutaj należą się wielkie podziękowania dla Michała. Prawda, Piotrek?
Tak, Michał wykonał fajną robotę, dziękujemy mocno.
Michał nas odebrał z lotniska. W ogóle na lotnisku to nie wiem, od momentu wylądowania do wyjścia z lotniska to jakieś pół godzinki. Michał nas odebrał, zawiózł do pokoju. E, dużo nam prowiantu nakupował, wielkie dzięki. E, powiedział co i jak, także no naprawdę easy. Mieszkamy póki co w dzielnicy, w dzielnicy Queens.
Tak, jest czerwony.
Broda mówi, że jest czerwone, mimo że nie jest czerwone, przechodzimy, widzicie, tam w tle miga. Jest okej. Idziemy do parku, no i zobaczymy. Jak widzicie, drodzy widzowie, na przystankach w Nowym Jorku uruchomili całą kampanię, żeby nie grać Londona. Naprawdę nie wiem, czy dobre miejsce wybrałem na grę w szachy. Nowy Jork, jedna z największych metropolii na świecie. A my z Piotrkiem zaraz po przyjeździe. Gdzie idziemy?
Do parku.
Do parku. Dokładnie tak. Forest Park. W ogóle, kiedy o Nowym Jorku myślimy, głównie wiadomo, Central Park, e, który jest gigantyczny, ale ten park, w którym my jesteśmy, to tak tylko cztery razy mniejszy na oko. E, więc fajnie, że Nowojorczycy mają tyle miejsc, gdzie można fajnie spędzić czas.
No, tak jak mówiłem, my tutaj tylko tak na chwilę, godzinka, dwie, trzy i, i się zawijamy, bo jutro Dzień Niepodległości i widz z YouTube'a będzie nas oprowadzać. Pan Grymk.
Cześć, kumpel. E, właśnie jesteśmy drugi dzień. Wstaliśmy dopiero z ósma godzina rano. Postanowiliśmy z Zbyszkiem, że się spotkamy z naszym koleżką, z Grymkiem. Mariusz, Mariusz ma na imię.
Tak.
Za chwilkę go poznam, Zbychu to już e, z nim zaznajomiony. Postarałem się dla was coś tam nagrywać. Nasze to są dopiero takie próby. Nie wiem, jak to nam będzie wychodziło. Mam nadzieję, że będzie w porządku. Kamerka jest kupiona. Także jedziemy dzisiaj zobaczyć po raz pierwszy większe, większe, wielkie miasto. No i co? Mam nadzieję, że będzie całkiem w porządku.
Wzięliśmy z Piotrkiem taksówkę, bo wiecie, w przewodnikach piszą, że choć raz trzeba wystawić rękę, zawołać taksi. No i jedziemy, nie? Nie, Piotrek?
Tak, zadowolony jestem. Z tego powodu.
Piotrek jest bardzo zadowolony.
Uśmiechnięty jestem od ucha do ucha.
I sobie jedziemy. E, dotarliśmy na Washington Square. E, w ogóle super klimat tu panuje. O, na przykład tam ziomek za mną. Nie wiem, czy widać. Ta, sobie skacze. Generalnie czuć zioło wszędzie, na każdym kroku. Za mną jakiś łuk. No i grają tu hustlerzy w szachy.
Czasami, wiesz, tutaj czasami.
Więc zaraz może ich znajdziemy.
O, nakręć tam ziomka.
Bardzo fajny klimat. O, na przykład ten ziomek wygląda na bardzo spragnionego. No, także ten. Nie wiem, gdzie jest Broda. Broda już pewnie... A, Broda już gra z ziomkiem.
Patrz tutaj.
Co, dziesięć dolców gracie?
Piotr.
Where are you guys traveling from?
From Poland. All the way from Poland.
Nice Sicilian Yugoslav attack continuation.
<laughs> If you say so.
Yeah, it is. Yugos Yugos Sicilian dragon, and then he's doing the Yugoslav attack.
Okay, so maybe Peter can learn something.
So he is so far playing expert. So he could be master. We don't know yet. So we'll see.
Look at him. <laughs> Look at him. If he is a master.
I think so. Now I convince you're a master.
<laughs> I just, you know, try my best.
Yeah, right. This is what I said to myself.
O, tam jakiś młody chłopak zagra sobie z ziomkiem za dziesięć dolców chyba.
No, I lost this one because I don't think I...
Dobra metoda.
You played it perfect. But I, I normally don't allow... Yeah, I will start talking to myself. But while I was thinking if you're expert or not, but you're a master.
Piotr wygrał. Dobra, z ciekawszych rzeczy, które jeszcze tutaj można zobaczyć, e, to te ziomki tam, które walczą na miecze. Tak. E, <laughs> nie wiem, o co chodzi. <laughs> Co tu się dzieje? <laughs>
Ty, Zbychu! Jak się odwraca, żebym do mnie było w moim kierunku?
No, obracasz tak, no.
Aha. <laughs> Można i tak.
Ja też nie wiedziałem.
Dobra, teraz już na poważnie. Słuchajcie. Jesteśmy na Union Square. Na Union Square. No i przyszedłem tutaj z Zbychem i Mariusz nas zaprowadził. Można sobie pograć w szaszki. Zbychu będzie próbował, tak mi się wydaje, swoich sił. Nie wróżę mu sukcesu, no ale mam nadzieję, że sobie poradzi.
Master. Are you a master?
No, I'm not.
fourteen hundred? That's the truth. In New York, it's illegal to lie.
<laughs> Especially in New York, right?
<laughs>
Ooh!
What's wrong with you?
Me? You!
Oh, shit.
<laughs> Okay. Castle.
Oh, my God. You crazy? Now you must die.
Yeah, my pawn was hanging, you know.
Now you must die.
To jest
Like a chicken.
No weź, poczekaj chwilkę, teraz ty, zaraz wymienimy się.
Okay. I don't know if I want to take all your material.
Maybe not.
You don't want to take your material?
Oh,
Are you a nice guy?
you are a nice guy. So <laughs> I'm a nice guy.
No, you're a nice guy. No, you're a nice guy.
<laughs> Okay.
Two nice guys are playing.
Oh, but your queen is like,
Shit?
yeah. <laughs> I just care about your queen, you know? You can have it.
No.
No?
Never.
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 Check, check, check. Okay, and mate on b four. Okay, so first here.
No.
Now here.
Why? I just snap it. Gimme.
Okay, so now.
Oh.
Uh, okay. Here.
No.
And here. Thank you.
You are a master.
I am not master. A master.
You are grandmaster.
Grandmaster. <laughs> Idziemy na Times Square. Times Square. Piotrek idzie za mną. Neony świecą. No jedno z takich bardziej ikonicznych miejsc w Nowym Jorku. Eee, fajnie, to jest fajny klimat, tylko strasznie dużo turystów oczywiście, ale też zwykłych Nowojorczyków, przechodniów. No ale tak naprawdę jak się jest w Nowym Jorku, trzeba tutaj przyjść. Na Times Square, drodzy widzowie, nie każdy może się reklamować. Są przepisy jasno mówiące, że, e, jakie natężenie tych neonów musi być. Musi być to odpowiednio jasne, wiecie, żeby to wyglądało jakoś. Strasznie dużo jest, e, patrzcie, przebierańców, myszka Miki i tak dalej, Spider-Man, e, jakieś panie.
No, generalnie sporo jest takich rzeczy. I wszędzie, wszędzie neony, reklamy. Nie.
No, chore trochę. Widzisz tam to kulkę na górze?
A, to na Sylwestra ona opada.
To na Sylwestra.
Tak. Także nieźle.
O, naked cowboy tu jest.
Jestem właśnie w Memorial Park pod World Trade Center. Za mną, jak widzicie, no, dużo małych amerykańskich flag spiętych. Przypominam, że jestem tutaj w dniu czwartego lipca, czyli Dnia Niepodległości. I tutaj możecie zobaczyć nazwiska. Są to nazwiska ludzi poległych, oczywiście dnia jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Więc dzisiaj taki specjalny dzień. Rodziny osób, które tutaj zmarły tego dnia, często przychodzą, żeby uczcić ich pamięć. No i generalnie ten park powstał w ogóle tutaj właśnie pomiędzy tymi nowymi budynkami, właśnie żeby uczcić pamięć poległych tutaj osób. I za mną znajduje też tam w środku się taka no charakterystyczna dziura, która też wiadomo co ma e, przypominać. E, siedem budynków chyba, z tego co wiem, powstało tutaj w miejsce tych dwóch, które były. Każdy z tych budynków ma jakąś tam nazwę, z tego co się orientuję. E, odżył ten region, ponieważ przez parę lat po zamachu e, stacje metra znajdujące się mniej więcej w tym obszarze były pozamykane. E, mieszkania można było tutaj kupić e, kilkukrotnie taniej niż chyba teraz kosztują, ale teraz ży- życie wróciło już tutaj, można powiedzieć, do normy i no generalnie bardzo dobrze wygląda tutaj ten, ten rejon Manhattanu. Wjeżdżamy na Rockefeller. Jak to się nazywa? Top of the Rock?
Ciśnienie się
No i jesteśmy tutaj na górze Rockefeller Center, Top of the Rock. Za mną Central Park, dalej trochę Bronx, Harlem. Super widoki. Piotrek został zatrudniony tutaj na robienie zdjęć jakiemuś koledze. Piotrek, jak ci się podoba?
Spoko, jest wysoko. Co najlepsze jest to, że ja mam dużo większy lęk wysokości, jak stoję gdzieś na piątym piętrze, na szóstym, siódmym, w jakimś wieżowcu, a niż tutaj.
Niż tutaj, nie? To ci...
Tutaj to w ogóle, w ogóle lęku wysokości nie mam.
No, wygląda tak, jakby to było bliżej.
To jest to... Tak, to jest tak wysoko, że to jest, wiesz, że to już bez różnicy.
Że aż za wysoko, nie? Jest aż tak wysoko, tak.
To już bez różnicy.
To prawda.
Śmieszne, że niektóre budynki, które tam są, wiesz, one są naprawdę olbrzymie, nie? One wyglądają się jak, wiesz, jakby tam po prostu...
No, tak. Jest taki budynek z takimi, no, no jakby wieżyczkami dwoma, nie?
No, widzę, widzę tam.
No to tam Leno mieszkał.
Robi wrażenie.
Kto tam mieszkał?
Weszliśmy jeszcze jedno piętro wyżej. Stwierdziliśmy, że tam było za nisko. Za nami, nie wiem, downtown się na to mówi, dystrykt finansowy, o może tak. Tam w tle jeszcze Statua Wolności.
Jako ciekawostkę powiem, nie wiem, czy Zbyszku, czy wiesz, kto był architektem Statuy Wolności, projektantem całym budynku.
Pan Eiffel chyba.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, zna się, zna, zna się na
A kto podarował Statuę Wolności?
Francuzi.
Skąd ty wiesz tyle rzeczy?
No a
A jak się kiedyś nazywał Nowy Jork?
Nowy Amsterdam.
Nie no, Piotrek. <laughs> To powinieneś być przewodnikiem. W ogóle, drodzy widzowie, kto by nie chciał takiego przewodnika jak Piotr, jak Piotr Brodowski.
No, nie wiem, czy wiesz, Nowy Jork był, Nowy Jork był stolicą, stolicą Stanów Zjednoczonych.
Wchodzimy właśnie do fancy miejsca World Trade Center. Jak widzicie, sporo tutaj smakołyków się znajduje. A my idziemy po taki, no można powiedzieć, ogólnoświatowy smakołyk do picia o nazwie piwo.
Siema kumplu, który mnie oglądasz i Zbycha. W tym momencie sobie usiedliśmy pod Rockefeller Plaza. Zbychu też chce od pucy buta do miliardera. Na razie jest golibrodą. Na razie jest golibrodą. Niestety, niestety złapał nas deszcz i ten deszcz będzie dość długo, ale my się nie przejmujemy. Ważne, że jest pogodna, pogodny stan, pogodny stan ducha.
Atmosfera.
Mariusz nam mocno pomaga. Za nami Rockefeller Plaza, zobacz, widzisz ten, to złoto? Nie wiem, co to jest, ale ładnie wygląda. Dookoła wszędzie flagi amerykańskie. No i co, idziemy dalej zwiedzać. Jak coś, to będziemy cały czas na łączach. Trzymaj się tam u siebie w Polsce. A ty jak tam? Na Nowej Hucie teraz siedzisz? <laughs> Wpierdzielasz tam pierogi? <laughs> A my tutaj w Nowym Jorku, widzisz?